Kwestia stosowania kasy fiskalnej przy sprzedaży towarów przez internet wzbudza wątpliwości. Dzisiaj omówimy, jak sobie z tą kwestią poradzić. Generalna zasada przy sprzedaży towarów i usług na rzecz osób fizycznych nieprowadzących działalności gospodarczej jest taka, że należy ujmować na kasie fiskalnej całą sprzedaż na rzecz takich osób. Niemniej ustawodawca wprowadził też zwolnienia z tego obowiązku. I teraz, aby dobrze zrozumieć, jak działa system zwolnień z kas, omówię, jak skonstruowane są przepisy. Po pierwsze, istnieje generalny obowiązek stosowania kas fiskalnych przy sprzedaży na rzecz konsumentów i niezależnie, czy ma to miejsce przez internet, czy stacjonarnie. Przewidziane są jednak zwolnienia od tego obowiązku i następnie wyłączenia od tych zwolnień, jak również wyłączenia od wyłączeń, co oznacza, że powracamy znowu do możliwości stosowania zwolnienia. Dzisiaj chciałbym omówić dwie główne możliwości stosowania zwolnień z kas fiskalnych, z których możemy skorzystać przy sprzedaży internetowej. Na wstępie zaznaczam, że omawiane zwolnienia nie mają zastosowania do niektórych towarów. Lista jest długa, ale postaram się przytoczyć najważniejsze towary nieobjęte zwolnieniami z kas. I tak, zwolnień nie stosuje się m.in. do sprzedaży silników, silników do napędu samochodów, motocykli, przyczep i naczep, części zamiennych do pojazdów, komputerów, wyrobów elektronicznych i optycznych, a także silników elektrycznych, co więcej do sprzętu fotograficznego, zapisanych, niezapisanych nośników danych cyfrowych, paliwa, alkoholi, wyrobów tytoniowych i perfum. Żeby ustalić, czy dany komponent, czy też towar może być uznany np. za części zamienne, należy odwołać się do kodów nomenklatury scalonej i na tej podstawie sprawdzić, jak jest dany towar zaklasyfikowany i czy nasze grupowanie mieści się w tych wyłączeniach. Jeśli mieści się w wyłączeniach, wtedy nie możemy zastosować zwolnienia z kas. Z czego wynika taki katalog wymieniony przeze mnie wyżej? Można w tym zakresie założyć, że obrót wymienionymi towarami jest narażony na oszustwa czy też nadużycia. Stąd też ustawodawca przewidział, aby do tych wymienionych przeze mnie wcześniej towarów nie było możliwe stosowanie zwolnień z kas fiskalnych. Niemniej jednak pozostała sprzedaż towarów co do zasady może korzystać z omawianych dzisiaj zwolnień. W przypadku sprzedaży towarów przez internet na rzecz konsumentów przysługuje zwolnienie ze stosowania kasy rejestrującej w sytuacji, gdy podatnicy rozpoczynają działalność w danym roku, a kwota szacowanej sprzedaży nie przekroczy w proporcji do długości roku kwoty 20 tysięcy złotych. Jak to rozumieć?
Mianowicie, jeśli byśmy zaczynali sprzedaż w dniu 1 lipca, to limit nie wynosi 200 tysięcy, tylko 10 tysięcy złotych. Zwolnienie przysługuje również w sytuacji, kiedy wartość sprzedaży w poprzednim roku nie przekroczyła kwoty 20 tysięcy złotych, albo jeśli podatnik rozpoczynał działalność w poprzednim roku, wartość również nie przekroczyła kwoty 20 tysięcy złotych proporcjonalnie do okresu realizowanej sprzedaży w tym roku. Jednocześnie do kwoty tego limitu nie wlicza się sprzedaży na rzecz podatników VAT, dostawy nieruchomości oraz sprzedaży środków trwałych. W praktyce zatem limit 20 tysięcy może okazać się nie taki mały, aby móc zastosować omawiane zwolnienie. Co dzieje się w sytuacji, kiedy przekroczymy taką kwotę? Obowiązek nie powstaje od razu, tylko po 2 miesiącach od przekroczenia tej kwoty. Co więcej, nawet po 2 miesiącach nie będziemy musieli stosować od razu kasy. Jak to jest możliwe? Istnieje bowiem regulacja, a mianowicie pozycja 36 załącznika do rozporządzenia w sprawie zwolnienia z stosowania kas fiskalnych, z której wynika, że dostawy wysyłkowe w sytuacji, gdy płatność za te dostawy nastąpiła w całości za pośrednictwem poczty, rachunku bankowego lub też spółdzielczej kasy oszczędnościowo-kredytowej na rachunek bankowy podatnika, może być zwolniona z ujęcia na kasie, ale pod warunkiem, że posiadamy odpowiednie dowody, które potwierdzają, za co dokonano płatności i na czyją rzecz dokonano tej płatności. Poza tym powinniśmy posiadać dane nabywcy, w tym jego adres. Podsumowując, aby zastosować takie zwolnienie, płatność musi następować bezgotówkowo. Za taką bezgotówkową płatność na pewno można uznać przelew, czy też korzystanie z pośredników płatniczych, takich choćby jak PayU, czy też Blue Media. Natomiast w przypadku na przykład karty płatniczej, która też tutaj się powinna łapać, organy podatkowe kwestionowały taką możliwość. Niemniej taka praktyka ostatnio się zmieniła i można spokojnie stosować zapłatę kartą płatniczą, aby nadal móc korzystać ze zwolnienia z kasy fiskalnej. A co jeśli na przykład płacimy za pobraniem i to kurier odbiera zapłatę? Czy również wtedy możemy stosować zwolnienie z kasy? Organy podatkowe uważają, że tak. Zapłata gotówką u kuriera, który kurier następnie bierze te środki pieniężne i wpłaca na konto podatnika, powodują tak naprawdę, że jest zachowana bezgotówkowa płatność. Zatem na podstawie praktyki organów podatkowych można również stosować zwolnienie z ewidencjonowania na kasie fiskalnej w sytuacji, kiedy płacimy za pobraniem kurierowi. Podsumowując, jeśli sprzedajemy towary przez internet, należy w pierwszej kolejności ustalić, co będziemy sprzedawać i sprawdzić, czy dany towar nie został wyłączony ze stosowania zwolnienia. Jak tego dokonać? Należy ustalić, jak jest towar klasyfikowany w oparciu o nomenklaturę scaloną, następnie zobaczyć, czy kod tej nomenklatury, jak został towar sklasyfikowany, znajduje się w wyłączeniach. Jeśli znajduje się w wyłączeniach, nie możemy zastosować zwolnienia z kasy.
Następnie, jeżeli towar nie mieści się w tym wyłączeniu, to jeśli nasza sprzedaż nie przekroczyła 20 tysięcy złotych w proporcji do okresu prowadzonej działalności, albo w zeszłym roku próg ten nie został przekroczony, to możemy stosować takie zwolnienie. Jeśli z kolei przekroczyliśmy ten próg, to pytanie, jak następowała płatność za zakupione towary. Czy było to bezgotówkowo, przelewem, pocztą, za pobraniem przez kuriera, kartą płatniczą, czy też za pośrednictwem PayU na przykład. Jeśli warunki takie zostały spełnione, czyli płatność następowała bezgotówkowo, a my mamy odpowiednią ewidencję, z której wynika, za co nastąpiła płatność i mamy dane nabywcę, w tym jego adres, w tym zakresie możemy zastosować inne zwolnienie z kas fiskalnych przy sprzedaży towarów przez internet.